Więcej T H C. Więcej T H C.
Yo, więcej T H C.
Więcej T H C, yo, więcej T H C. Więcej T H C,
yo, więcej T H C.
Więcej T H C, yo, więcej T H C. Więcej T H C. Q L O P, nie dla mnie partactwo. Więcej T H C, synu, to moje bractwo. Gdzie chmura w płucach znaczy bogactwo. Uwielbiam ten stan, konkretnie jak przyjebie. Dlatego wokół siebie zrobię dym jak najwięcej. Pytasz mnie czym? Proste, że czym prędzej, bo kocham zioło. Jest dla mnie jak paliwo, jakiś bat, o dziwo, niby małe piwo, a rozpierdala jak Campbella piwot. Od dymu siwo, że siekierę byś powiesił. Zawsze styknie sił, bym ideę nową wskrzesił. Że jeszcze bym coś zmieścił, bibułkę bym popieścił, kosteczkę jako bonus, której mańki nie spojrzę. Zawsze powiem no luz, tak jakoś wyszło, tą drogą się kroczy. Trzeba uważać na wścibskie oczy, jebane mędy, chuj wie skąd taka wyskoczy. Ich tok myślenia dziwnym torem się toczy. Chcesz mieć lepiej, to innym złoczyń. Kulop ci mówi, starania poczyń, żeby takich jak najmniej, bo to frajerskie pajace. Bez kitu facet, ja reprezentuję więcej T H C. Wiem kiedy, komu, co i gdzie. Teraz skup się, wiadomość, że Z A M O S C I E. Lubię się skuć tu, P I L A. Miejsce gandzi kultu, Q L O P. Powodów mam multum, żeby z kaną się zgrać. Na to mnie stać. Dym dookoła, bo nie mogę przestać. Drobne na ściepę zawsze łatwo jest zdać. Gdybym miał, dałbym nawet grube. A jeśli pusta kiejda linia wchodzi w rachubę, potwierdzi to bubel, ty skumaj sam, a zrozumiesz wówczas. Niby nie ma wyjścia, zawsze jest ultra. Z Q L O P, więcej T H C, ultra.
Yo, więcej T H C.
Więcej T H C, yo, więcej T H C. Więcej T H C,
yo, więcej T H C.
Więcej T H C, yo, więcej T H C. Więcej T H C,
yo, więcej T H C.
Więcej T H C, yo, więcej T H C. Więcej T H C,
yo, więcej T H C.
Więcej T H C, yo, więcej T T H C,
Więcej T H C. Twarz posępna niczym ojciec chrzestny mafii. Wszystko było piękne jak litery w kaligrafii. Kolejny blant mnie trafił, wiesz jak jest, jak blant przyjebie. Wolno, spokojnie płynąłem przed siebie. To lubię, preferuję, z tym się czuję jak w niebie. Krytykujesz mnie, a ja pierdolę ciebie. Słucham swego głosu, a on mi podpowiada: pal buba, pal, nie grozi ci zagłada, pal do woli. I pamiętaj o samokontroli, to element twojej i twoich ludzi doli. Każdy z nich już się wyszkolił, perfekcja w paleniu. Pamiętaj, nie afiszuj się, przysiądź sobie w cieniu, w miłym kącie. Po co szkiełom dawać powody, ukrywaj tyle ile trzeba, tak jak na sztuce wody. Uwierz, nie warto, miałem z nimi przygody. Człowieku młody, chcesz to chodź do mnie na schody lub na przejście. Od kręcenia aż pojazdy zejście. Uważaj, bo ta strefa posiada tylko wejście. Białasie, nie łudź się, że z tego wyjść da się. Będziesz palił zielone w każdym wolnym czasie. Ono zapanuje nad twojego ciała każdym calem. Lojalny jak Ghost Dog, będziesz jego wasalem. I nie sugeruję wcale, bo i tak zobaczysz sam, jak łączy ludzi każdy wypalony gram. Bagaż doświadczeń dźwigam, więc uwierz mi, mam w sobie więcej T H C niż krwi. Więcej T H C, ludzie lojalni jednej pace. To gracze, z którymi za zioło płacę. Z nimi nie tracę, z nimi się relaksuję. Po paru buchach mistrzowsko się czuję, buba kultywuje ostre palenie wśród swoich ludzi, okrytych cieniem spowitym przez każdego wypuszczonego bucha. To rymy dla graczy jednego pokroju i ducha. Yo, więcej T H C,
Więcej T H C, yo, więcej T H C, więcej T H C,
yo, więcej T H C,
więcej T H C, yo, więcej T H C, więcej T H C. Więcej T H C, więcej T H C, więcej T H C, więcej T H C.
Patrz, mówię, jak nas pilnują, bo my jesteśmy kurwa wodzami. Nas pilnowali. <laughs>